Witajcie w pierwszym odcinku z serii, w której będę starał się wyjaśnić, pokazać e, zadania z matury rozszerzonej z informatyki. Na sam początek zaczniemy sobie od zadań z e, typowo pod Accessa. E, przejdziemy po wszystkich arkuszach z poprzednich lat od dwa tysiące piętnastego roku, bo wtedy weszła nowa formuła e, i potem przejdziemy sobie prawdopodobnie do programowania, a na sam koniec Excela. Też na początek taka uwaga mała, bo nie jestem żadnym masterem ani Accessa, ani Excela. Po prostu opanowałem te programy w takim stopniu, że pomogłem mi zdać maturę na bardzo dobrym, z bardzo dobrym wynikiem. I chcę się podzielić z wiele osób do mnie pisze, że czy pomogę rozwiązać jakieś zadanie z poprzednich lat, więc też za bardzo pamiętam, jak ja się uczyłem do matury, to nie było za bardzo tych rozwiązań w internecie, ani żadnego wytłumaczenia, więc będę starał się odpowiadać w komentarzach, jeśli będziecie mieć jakieś pytania czy obawy, to chętnie odpowiem. Na sam początek tak trochę informacji ogólnych, bo będziemy, raczej w pierwszej części nie będę nagrywał, ponieważ jest to teoria, nie za bardzo lubię tę teorię, nie za bardzo się czuję w tłumaczeniu tej teorii, więc myślę, że sobie odpuszczę. Też nie ma za nią za bardzo dużo punktów, piętnaście bodajże, a tam jest czysta taka logika informatyczna, algorytmy. Może jeśli zostanie czasu, wyrobię się z tą praktyką, to wtedy pomyślimy, żeby, żeby zrobić to w jakiś sensowny, sensowny sposób, żeby to miało ręce i nogi po prostu. Yy, tak. Yy, to jest część druga arkusza. Yy, mamy tutaj wszystkie zadania przy komputerze. Yy, I co jest ważne? Jak mamy, skąd mamy wiedzieć, jaki program do czego, do którego zadania użyć? No bardzo proste, bo jedno, jedno, mamy zazwyczaj trzy zadania, wątpię, żeby coś zmienili. Jedno zadanie ma w poleceniu napisz program, no to wiadomo, że musimy napisać program w jakimś języku programowania, w jakim wybraliśmy. No właściwie to napiszcie w komentarzu, jaki język programowania wybraliście. To może tym też będę starał się nagrać te poradniki do tych zadań. Poradniki, no w sumie nie nazwałbym tego, nazywał tego poradnikiem, bo nie wiem, czy jestem dobry w tłumaczeniu. Będę się starał tłumaczyć mniej więcej logikę i funkcje, które używam, ale nie wiem, jak to będzie <laughs> wyglądało, więc, więc tak, napiszcie w komentarzu, jaki język wybraliście.
I tak, więc tutaj mamy napisz program, więc jest to język programowania. Tutaj pozostałe dwa zadania mamy za pomocą dostępnych narzędzi informatycznych. W tym tak samo, w tym zadaniu szóstym. Czyli możemy to robić w czym nam się podoba. Mamy dowolność. Aczkolwiek te zadania są skonstruowane tak, żebyś robiło się po prostu jedno łatwiej w Accessie, jedno łatwiej w Excelu. Tutaj na przykład w zadaniu piątym mamy, do, yy, mamy zrobić jakiś wykres. No wiadomo, że w Accessie to ciężko będzie nam z, z wykresem, więc to zadanie jest raczej pod Excela. Zazwyczaj zawsze jest wykres, więc jak macie wykres, to raczej Excel. I też druga rzecz, Excel zazwyczaj jeden plik, Access no to zazwyczaj kilka plików, bo widać, że to jest jednak baza danych i ma jakieś relacje. Tutaj mamy na przykład trzy pliki, komputery, awarie oraz naprawy i te pliki się ze sobą jakoś łączą, mają relacje. Tutaj na przykład plik komputery T X T ma numer komputera, tutaj plik naprawy T X T ma też numer komputera, który się odnosi do tej, <clears throat> do tej tabeli, do tego pliku komputery T X T. Więc y, można by to pewnie robić w Excelu, jeśli ktoś się czuje na siłach. Słyszałem też, że ludzie liczą na piechotę, tak jakby po prostu sobie nie liczą jakoś w notatniku, czy jakoś, nie wiem. Podobno uznają to, ale myślę, że nie ma sensu. No, chyba że macie naprawdę dużo czasu, już wszystko zrobiliście i nie macie kompletnie pomysłu na jedno zadanie, to można próbować, ale nie czasem to są takie duże dane, że, że dużo czasu to zajmuje. E, dobra, przejdziemy sobie do zadania szóstego. Mamy tutaj centrum danych, mamy firmę, którą centrum danych i tak dalej, i tak dalej, ma komputery. Mamy tutaj informacje o komputerach. Dobra. E, tutaj mamy zawsze informacje o plikach, e, jaki typ danych mamy zastosować przy imporcie i tak dalej. E, takie krótkie informacje o tym, co, co mamy w tym pliku, jak to wygląda. Przejdziemy sobie od razu do importu tego pliku komputery T X T. Najpierw musimy oczywiście stworzyć naszą bazę, nasz plik w Accessie. I tak, będziemy importować. Tutaj w zakładce dane zewnętrzne mamy przycisk plik tekstowy, wybieramy sobie nasz plik komputery T X T, przechodzimy dalej. Wiemy, że te pliki są oddzielone tabulatorami, więc zostawiamy sobie tutaj format Format ograniczony, czyli że pola, kolumny są rozdzielone tabulatorami. Tutaj zostawiamy tabulator, pierwszy wiersz zawiera nazwy pol, no bo tak. I tutaj sprawdzamy sobie, czy te mm, typ danych w każdej kolumnie nam się zgadza. Mamy liczbę całkowitą długą. Tak, tu są same liczby, więc się zgadza. Tutaj mamy tekst, no zgadza się. Tutaj też się zgadza, więc tutaj się nic nie psuje. Przechodzimy dalej, wybieramy klucz podstawowy, numer komputera. Czemu? No bo każdy, każdy numer komputera ma swój unikatowy I D, jest to tak można porównać to do, do nie wiem czego, do PESEL-u na przykład człowieka. Każdy ma swój numer i jest on unikatowy, więc jakoś go tam rozróżnia po prostu. Po tym PESEL-u można go jakoś rozróżnić. Więc tak, mamy pierwszą tabelę komputery zaimportowaną. Przejdziemy sobie teraz do pliku awarie kropka T X T. No i tutaj będziemy mieć już trochę pod górkę. Czemu? Bo mamy datę i godzinę. Niby prosta rzecz, ale zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Wybieramy sobie nasz plik awarię, przechodzimy dalej. Mamy tabulatorami też rozdzielone. Pierwszy wiersz nazwy pól zawiera. I tutaj, co ważne, tutaj mamy wszystkie typy danych dobre poza czas awarii. Co tutaj jest ważne? Musimy wejść w zaawansowany i sprawdzamy ogranicznik daty. Widać, że mamy rozdzielony miesiąc, dzień, rok myślnikiem, pauzą. Więc musimy tutaj wpisać pauzę, ponieważ byłby błąd przy imporcie. Ale co jeszcze? Mamy tutaj format daty rok, miesiąc, dzień. Yy, czyli musimy tutaj zmienić kolejność dat. Kolejność, kolejność dat. Mamy tutaj D M R, czyli dzień, miesiąc, rok. No byłby błąd przy imporcie, bo coś by się nie zgadzało, więc wybieramy sobie po prostu nasz format R M D, czyli rok, miesiąc, dzień. No i przechodzimy dalej. Teraz wszystko będzie, powinno mieć OK, ustawiony typ danych. Przechodzimy dalej, wybieramy własny klucz podstawowy, numer zgłoszenia, ponieważ każde zgłoszenie ma inny, inny numer, jest unikalne. No i mamy tak drugą tabelę zaimportowaną. To samo robimy w pliku naprawy T X T. Podobnie będziemy mieć problem z, z datą, więc robimy to w taki sam sposób. Tutaj nie ma trudnych rzeczy, dopiero się zacznie.
Hmm, czy ja to dobrze zrobiłem? Dobrze. Rok, miesiąc, dzień. Dobra. Tekst, liczba całkowita długa, numer zgłoszenia też możemy wybrać na nasz klucz podstawowy. O, tutaj nieważne. Jakiś komunikat wyskoczył i teraz y, po zaimportowaniu danych musimy sobie stworzyć relację, żeby prościej tworzyło nam się kwerendy. Dodajemy sobie tutaj wszystkie tabele i łączymy pole, numer komputera z numerem komputera w tabeli, awarię i numer zgłoszenia z numerem zgłoszenia. Mamy relację zrobioną, wszystko jest połączone, każda tabela, więc zapisujemy to, tą relację i możemy sobie przejść do pierwszego podpunktu naszego zadania, gdzie musimy znaleźć dziesięć najczęstszych, naj, najczęstszych rodzajów dysków wśród komputerów w centrum. Dyski mamy w naszej tabeli komputery, tak? Więc przechodzimy sobie do kwerendy, dodajemy naszą tabelę komputery i co robimy? Musimy znaleźć pojemność dysku, ale musimy policzyć ilość tych wystąpień. Ilość wystąpień konkretnego dysku, więc dodajemy to dwa razy, klikamy tutaj sobie sumy i tutaj grupujemy według, a tutaj liczymy. Co efektem tej kwerendy będzie to, że będziemy mieć e, liczbę e, dane, konkret, konkret, kon, konkretnego, po, konkretnej pojemności dysku e, wyświetloną w tabeli. Zobaczmy, jak to działa. Jak widać, mamy osiem dysków o pojemności sto, pięć dysków o pojemności sto dziesięć i tak dalej. Czyli e, mamy właściwie już skończone zadanie, tylko musimy to posortować nie rosnąco, czyli malejąco. E, ilość po prostu, ilość tych dysków, które są najpopularniejsze, najczęściej używane. I mamy posortowane po ilości. Jeszcze musimy, bo pytają nas w zadaniu o dziesięć, tylko dziesięć najczęstszych, najczęstszych rodzajów, więc zwracamy tylko dziesięć wierszy. No i mamy już gotowe właściwie pierwszy podpunkt zadania. Zapisujemy sobie naszą kwerendę. Jeszcze sprawdzimy w naszym schemacie oceniania, czy się zgadza. Zgadza się. No jedynie te kolejności są trochę zamienione, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo nie o to tu chodzi.
Więc pierwsze zadanie mamy za sobą, możemy przejść do drugiego podpunktu. Musimy znaleźć wszystkie komputery w sekcji A, w których było przynajmniej dziesięciokrotnie wymienione zespo- podzespoły. Podać numery, liczbę wymian podzespołów dla każdego z nich. Czyli tworzymy sobie kwerendę nową. W tabeli bodajże naprawy mamy <clears throat> coś takiego jak rodzaj, tak, zgadza się. Dodajemy właściwie wszystkie te tabele i co pierwsze, pytają nas tylko o komputery w sekcji A. A jak prosto wykluczyć pozostałe komputery? No, dodajemy sobie pole sekcja i wpisujemy A, kryterium A. Wyświetlą nam się tylko komputery, które są w sekcji A. Właściwie nie komputery, tylko... O, właściwie przypomniało mi się coś jedno, to za chwilę. Właściwie nie komputery, tylko wszystkie naprawy, które wystąpiły w sekcji A, ponieważ mamy tutaj relacje. Co, co, co jeszcze ważne, zapomniałem. Mamy widok S Q L. Możemy go, z niego korzystać. Jeśli ktoś się wcześniej miał jakąś styczność z Microsoft S Q L-em, czy MySQL-em, czy jakimikolwiek innymi bazami danych, to może sobie spokojnie pisać te kwerendy w postaci S Q L-a. Nie ma żadnego problemu. Sam nawet się wspomagałem tym. Taki ciekawostka, jakby ktoś tam się zna, to może korzystać, czemu nie. Dobra, mamy wykluczone te komputery, które nie są z sekcji A. I teraz musimy policzyć ilość, ilość ich napraw. Czyli grupujemy sobie mm, grupujemy sobie komputery i liczymy ilość tych napraw. I mamy dla każdego komputera z sekcji A ilość napraw wypisaną. Właściwie tego to możemy ukryć, bo nie potrzebujemy tego, to jest tylko takie pomocnicze, żeby wykluczyć te pozostałe komputery. I tak. Mamy w poleceniu, że przynajmniej dziesięciokrotnie wymienione podzespoły, tylko te komputery, w których liczba wymian była większa lub równa dziesięć. I musimy też dodać rodzaj Sprawdzę, jak to tam wyglądało w tym rodzaju. Wymiana. Dobra. Czyli po prostu te, które mają wymianę w rodzaju. Nie musimy tego pokazywać, bo po co? I sprawdzamy. Mamy cztery komputery. Właściwie to jest już koniec tego podpunktu. Mieliśmy podać ich numery, a także liczbę wymian podzespołów dla każdego z nich. No to właściwie to zrobiliśmy. Zapisujemy naszą kwerendę. Sprawdzamy. dwieście dwa, sto dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, sto siedemdziesiąt jeden. Dobra. Dobrze. Kolejne zadanie rozwiązane dobrze. Kolejny podpunkt. Tutaj musimy, no to już będzie bardziej skomplikowane, ponieważ musimy znaleźć dzień, w którym awarii uległy wszystkie komputery w całej, w jednej sekcji. Posłużymy się tutaj kilkoma kwerendami, ponieważ będzie łatwiej. Co robimy na sam początek? Dodajemy do kwerendy wszystkie nasze tabele i musimy poszukać po czasie awarii, pogrupować. Co nam da samo wywołanie tego? Zwróci nam to z czas awarii, tylko że z godziną. My tej godziny nie, ch- nie chcemy, bo chcemy grupować po dacie, nie po całej dacie z godziną, bo wtedy nasze grupowanie nic by nie dało, bo wątpię, że się dwa komputery zepsuły w tym samym czasie, więc e, używamy sobie funkcji date value, która nam zwróci samą datę bez godziny. Sprawdźmy, czy to działa. Tak, jest sama data, więc się zgadza. I co będziemy teraz e, chcieli? Będziemy chcieli e, policzyć, ile komputerów w sekcji zepsuło się w danym dniu. No i, no i mamy tutaj już podzielone wszystkie komputery, znaczy inaczej. Mamy pogrupowane dni i sekcje, w których zepsuło się ile komputerów. Zapisujemy sobie naszą kwerendę jako zadanie trzy jeden, ponieważ będzie kwerenda pomocnicza, jeszcze nie skończyliśmy tego zadania, ale możemy tę kwerendę zamknąć. I teraz będziemy mm, szukać, jeszcze nie, jeszcze stworzymy jedną kwerendę, żeby znaleźć, ile, ile dana sekcja ma komputerów. Policzymy sobie ilość komputerów w każdej sekcji.
Mhm. Dokładnie tak. I teraz tworzymy sobie już naszą końcową kwerendę, która będzie miała za zadanie um, znaleźć, moment, żebym się nie pogubił, tak, datę, wyświetli nam datę, w której yy, liczba zepsutych komputerów jest, yy, zawiera się w yy, liczbie, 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 liczbie komputer, ilości komputerów w konkretnej sekcji, czyli zadanie trzy dwa each of sekcja. I tak, jeszcze co ważne, musimy dodać sobie sprawdzenie, czy sekcja z tego jest równa sekcji z drugiego, ponieważ już to tłumaczę. Przynajmniej postaram się. Tak? Co tu jest nie tak? Sek... Aha, nie. Się zamyśliłem. Dobra. E, tak, ponieważ e, niektóre sekcje mają dwadzieścia dwa komputery, na przykład dwadzieścia sześć więcej niż te czternaście, które nam tu się zepsuły w sekcji Q, więc musimy sprawdzić, czy po prostu sekcja, jeśli zastosowalibyśmy tylko ten jeden warunek, no to mogą wyskoczyć inne sekcje, w których się zepsało, zepsuło czternaście komputerów, a jest w niej na przykład dwadzieścia sześć, czego nie chcielibyśmy, ponieważ chodzi nam o całą konkretną sekcję i ten warunek nam zapewnia, że będzie to właśnie ta konkretna sekcja, w której jest ileś tam komputerów. No właściwie to jest nasz podpunkt trzeci rozwiązany. Jeszcze sprawdźmy sobie, czy się zgadza z naszym schematem oceniania. dwudziesty trzeci grudzień dwa tysiące piętnasty, sekcja Q. No, zgadza się. No właściwie to moglibyśmy ukryć ten wynik, bo to jest tylko pomocnicze. No i mamy tak jak w, tak jak w schemacie oceniania. Możemy przejść sobie do następnego zadanka. Bardzo prostego, za trzy punkty. Musimy znaleźć awarię, której usunięcie trwało najdłużej. Co nam będzie potrzebne w kwerendzie? Będzie nam potrzebny czas awarii, czas naprawy i co tam na wyjściu jest, numer zgłoszenia, czas wystąpienia awarii, czas zakończenia. No to właściwie Właściwie to yy, co musimy zrobić? Musimy od yy, czasu naprawy odjąć czas awarii. Czemu? No po prostu to jest różnica czasu. Na przykład jak od piętnastej do osiemnastej minęły trzy godziny. osiemnaście odjąć, odjąć piętnaście, proste. Sprawdźmy sobie, jak to działa. Mhm. Tak, wyświetla nam dane w liczbie całkowitej. Jest to spowodowane sposobem przechowywania datów, daty w bazie danych. Nie musimy w sumie w żaden sposób tego formatować, bo nie ma większego sensu, ponieważ nam to wystarczy, bo my musimy tylko posortować to malejąco, bo musimy znaleźć czas, który, czas naprawy, który trwał najdłużej, czyli największy czas. To pole jest nam niepotrzebne, ponieważ nie musimy wyświetlać czasu naprawy, ile to zajęło. Musimy wyświetlić tylko numer zgłoszenia, czas awarii i czas naprawy. Aha, jeszcze musimy ograniczyć to do jednego wyniku, ponieważ szukamy tylko najwyższego, że mamy posortowane, to, to proszę bardzo, mamy taki, taki wynik. I sprawdźmy, czy to się zgadza naszy, z naszym schematem. dwa tysiące osiemdziesiąt siedem, szóstego listopada, trzynastego listopada. Zgadza się. No. Mamy łatwe trzy punkty. I możemy przejść sobie do ostatniego podpunktu z Accessa, w której musimy podać liczbę komputerów, które nie uległy żadnej awarii o priorytecie większym lub równym osiem. Wliczamy w to też komputery, które w ogóle nie uległy awarii. Yy, tak, może to być dla niektórych podchwytliwe, bo pewnie chcieliby sobie zrobić jedną prostą, szybką kwerendę i znaleźć komputery, które mają e, priorytet awarii mniejszy od ośmiu, a ja zrobię na odwrót, ponieważ zrobię sobie kwerendę, mm, projekt kwerendy, dodam sobie awarię, tak, tutaj jest priorytet, dodam numer komputera, priorytet, pogrupuję po numerze komputera, gdzie priorytet jest większy lub równy osiem. Co nam to daje? Daje nam to komputery, w których priorytet awarii był większy lub równy osiem. Właściwie zapiszę sobie już tą kwerendę, bo nigdzie nie jest powiedziane, że musimy to wszystko robić w jednej kwerendzie. Możemy robić nawet tysiące innych, jeśli się komuś chce. <laughs> Dodajemy tę kwerendę.
Mhm, dobra, zrobimy jeszcze jedną dodatkową kwerendę, która nam zliczy te wszystkie komputery, które uległy awarii o priorytecie większym lub równym osiem. I potem odejmiemy sobie tę liczbę komputerów od liczby wszystkich komputerów i prostym sposobem otrzymamy, um, otrzymamy nasz wynik. Niektórzy mogliby robić, e, właśnie szukać tych komputerów, które mają e, priorytet mniejszy lub równy, mniejszy od ośmiu, ale trzeba jeszcze uwzględnić, że niektóre komputery mogą mieć awarię kilka razy i, i na przykład moglibyśmy szukać, e, tak naprawdę trzeba by zrobić tam więcej chyba tych kwerend niż tutaj, bo właściwie tutaj też mógłbym się zamknąć w dwóch spokojnie, e, ale, ale tak zrobimy, żeby było łatwiej. No, ponieważ jakby ktoś chciał robić innym sposobem, no to musi po, potem uwzględnić, że komputer mógł się zepsuć na przykład dwa razy. Jeden priorytet ma e, dwójkę, a drugi ma dziewiątkę na przykład, no nie? I jeśli by szukał mniejszych od y, ośmiu, no to by mu znalazło dwójkę, ale wtedy nie wie, że ten komputer też miał dziewiątkę, musiałby to też y, uwzględnić jakoś. Także myślę, że ten sposób jest całkiem spoko i tutaj już mamy nasz wynik trzysta pięćdziesiąt jeden, czyli tyle komputerów miał awarię większą lub równą osiem. Zapisujemy sobie to jako zadanie pięć dwa. Tworzymy nową kwerendę. Co nam jeszcze będzie potrzebne? Będzie nam potrzebna ilość komputerów. Też to zrobimy w osobnej kwerendzie. Czemu nie? Mamy komputerów pięćset. Zapisujemy jako zadanie pięć trzy i przejdziemy do tworzenia końcowej kwerendy, która nam podsumuje to zadanie, czyli z, od zadania pięć trzy dwa, czyli od tego odejmiemy, moment, napiszę to może całe, bo nie wiem, jak mi to uwzględni, żeby rozróżnić to jakoś. Policz, aj, ja tak chciałem. Wredny access. Od zadania pięć trzy, czyli od ilości naszych wszystkich komputerów, musimy odjąć e, z kwerendy pięć dwa liczbę naszych komputerów, które się popsuły bardzo.
Tak. I uruchamiamy, mamy sto czterdzieści dziewięć komputerów. Zapisujemy tę kwerendę i sprawdzamy, czy się zgadza odpowiedź. sto czterdzieści dziewięć. Czyli yy, właściwie całe zadanie mamy zrobione i to dosyć, dosyć szybko, więc nie jest to jakieś trudne. Trzeba tylko takiego logicznego myślenia i, i opanowania jakichś podstaw w Accessie. Nawet tak naprawdę nie używałem tu dużo rzeczy, po prostu większość przeklikałem i tworzyłem sobie jakieś tam dodatkowe kwerendy, które są pomo- pomocne. No, nie wiem, jak ktoś, jeśli ktoś się czuje na siłach, może robić w jednej, ale uważam, że nie ma takiego sensu. W sumie też mógłbym robić to wszystko w jednej, ale chcę też pokazać jakiś e, prosty, prosty sposób, prosty sposób, prostą logikę dojścia do rozwiązania tego zadania. I w zasadzie takie rozkładanie zadania na mniejsze części jest czasem lepsze, bo można łatwiej zweryfikować, czy dobrze robimy, czy źle. Ale to by było właściwie na tyle. Widzimy się w dwa tysiące szesnastym roku.